Teraz tworzenie planszy. Klikamy trzy kropeczki i robimy dodaj pakiet. Nie w porządku, tylko dodaj pakiet plansz. Pojawia nam się nowe okno. Przewijamy w dół. Mamy pusty pakiet plansz. Klikamy. Pojawia nam się nowe okno. Proszą nas o wypełnienie metryczki dla naszej nowego pakietu plansz. Język możemy sobie zmienić, gdybyśmy mieli ambicje pisania w innym języku. Możemy sobie zmienić obraz naszej winietki. Proszę bardzo. Możemy wykorzystać cztery miejsca, możemy wykorzystać kamerę, która jest dostępna w, w gridzie, możemy i zrobić zdjęcie, że tak powiem, w czasie rzeczywistym, możemy z wyszukiwarki internetowej, możemy z biblioteki zdjęć, które mamy w iPadzie, albo wykorzystać symbole dostępne w gridzie. <clears throat> Ja wykorzystam symbole. Możemy zmienić tło naszej winietki. Coś w kolorze morskim. Taki mało morski. Może ten. OK. <clears throat> Kolumny. Możemy zmienić liczbę. Więcej, mniej. Ja tu dam kolumn osiem i dam sześć wierszy. Kiedy już mamy wypełnione to, to klikamy OK i na naszym pulpicie pojawia się nasz, e, nasz pakiet plansz. Kiedy go sobie klikniemy, to pojawia nam się, że w tej planszy nie są dostępne dodatkowe funkcje i warto to edytować oraz utworzyć nowe komórki. Zatem do dzieła. Na wstępie zobaczmy, że tu mamy trzy różne ikonki. To jest ikonka eksploratora plansz, żeby wrócić do pulpitu. Proszę bardzo. To jest ikonka powrotu do strony tytułowej pakietu plansz, a to jest ikonka do cofnięcia się na poprzednią stronę w pakiecie plansz. U nas one są jeszcze nieaktywne, są takie zacienione, bo po prostu nie mamy więcej niż, nawet tak naprawdę nie mamy jednej planszy. Co robimy? Klikamy oczywiście nasze trzy kropki i tu mamy edytuj planszę. Edytujemy planszę. <clears throat> W tym momencie widzimy e, taką siatkę, tyle kolumn, ile chcieliśmy w tej winietce zrobić i tyle wierszy, ile chcieliśmy w tej metryczce wpisaliśmy, że chcemy, żeby było. Tu mamy nazwę planszy głównej, znaczy my tak naprawdę tej planszy naszej jeszcze nie nazwaliśmy, ona roboczo nazywa się nazwa planszy głównej.
Warto, żeby każda plansza miała swoją nazwę, o tym będzie później. Możemy sobie zrobić zaznacz i możemy też zakończ edycję. My jeszcze nic nie zrobiliśmy, więc na pewno nie kończymy edycji. Mamy jeszcze tutaj po prawej stronie, oprócz naszych ulubionych trzech kropek, pojedynczą siatkę gridową, pędzel i podwójne siatki gridowe. <clears throat> Co należy zrobić? Należy wybrać sobie jakąś komórkę i na nią po prostu kliknąć. Wtedy ona się tak obramowuje w, w cztery kółeczka. Ja jeszcze nic tam nie będę pisała, więc sobie kliknę ją jeszcze raz. Jeżeli chwycimy za róg takiej komórki, to możemy ją sobie rozciągnąć do dowolnych rozmiarów. <coughs> Rozciągnąć, zmniejszyć, możemy ją chwycić, przemieścić. No i cofamy. <coughs> Ok, klikamy. Pojawiają nam się trzy najczęściej chyba używane funkcje, jakie można przypisać do komórki. Najczęściej napisz i odczytaj, odtwórz nagranie i przejdź do innej planszy. Mamy też pokaż więcej. Na razie zaczniemy od napisz i odczytaj. Przybliża nam się ta komórka i tutaj mamy coś, co chcemy wpisać. Miejsce na tekst. Proszę bardzo, piszemy dzień dobry. Pojawiają nam się, na górze pojawia nam się symbol wybrany przez grida. Wiecie, to jest sztuczna inteligencja, więc nam się pokazuje coś, co albo już wykorzystaliśmy, albo będziemy najczęściej wykorzystujemy z jakiejś biblioteki. Jeżeli klikniemy sobie na ten symbol, pojawiają nam się inne symbole do wyboru, które są podpisane dzień dobry albo dobry, tak jak na przykład tutaj. E, możemy albo ten obraz usunąć, albo wyszukać sobie e, inny obraz. I znowu możemy korzystać z kamery i zrobić zdjęcie w realnym zdjęciu. Możemy skorzystać z wyszukiwarki internetowej, to szczególnie kiedy nasze słowo nie ma symbolu w bazie. Możemy samemu zrobić, wykorzystać zdjęcie, które już mamy w bazie, albo wykorzystać symbole, które proponuje nam grid. I tu mamy już podział na biblioteki, tu mamy symbole widget, tu mamy P C S-y. Także kto woli, jeżeli ktoś korzysta na przykład z Boardmakera i, i nie chce, żeby dziecku się pomieszało, może wykorzystać boardmakerowy e, symbol, albo może skorzystać e, z widgeta. No ja sobie tam kliknę to, co chcę.
Ok, co możemy jeszcze zrobić z tą komórką? Z tą komórką, tej komórce możemy zmienić styl. To jest komórka słownictwa. Ona na razie nie ma innych funkcji, więc tutaj niewiele nam się pojawia możliwości. Ale możemy zmienić styl tej komórki. Możemy zrobić, zmienić kształt komórki, na przykład na taki. Możemy zmienić wypełnienie komórki. Możemy zmienić obramowanie komórki. Możemy zmienić kolor tła komórki. Coś takiego jaśniejszego troszkę. Możemy zmienić czcionkę tekstu. Możemy zmienić rozmiar tekstu. Możemy zmienić kolor tekstu. Możemy zrobić uaktualnij styl i wtedy wszystkie komórki słownictwa będą wyglądały podobnie. Już nie będziemy musieli klikać tych wszystkich zmian, tylko po prostu jeżeli wybierzemy, że komórka jest komórką słownictwa, to ona będzie tak wyglądała. Albo możemy zresetować formatowanie. <clears throat> Niech ona sobie taka zostanie. O dostępności komórek jeszcze nie musimy tutaj wiedzieć. No i możemy zmienić ustawienia pakietu plansz, a mianowicie y, możemy zmienić motyw, z tym, że to, y, te rzeczy, które tutaj będziemy zmieniali, dotyczą wszystkich komórek we wszystkich pakietach plansz, które będziemy tutaj tworzyli w tym, pod tą winietką jakby, tak? Bo to będzie kilka stron. Mogą być bąbelki, czyli zaokrąglone rogi, albo może być blokowy, czyli y, rogi ostre, co kto lubi. Możemy zmienić układ komórki, to znaczy etykieta może być pod spodem, tak jak tutaj, albo ponad symbolem. Możemy y, zrobić, czy puste komórki mają być ukryte, jeżeli nie ma edycji, czy mają być y, widoczne. Na razie zróbmy, że są ukryte. I możemy też zmniejszyć odstępy między komórkami. Możemy zrobić, że one są bardzo malutkie, w związku z czym te komórki nam wielkościowo rosną. Możemy zrobić, że mają być ogromne i wtedy te komórki się robią malutkie. Tutaj widać, że nam zniknął symbol, a musielibyśmy tutaj zmienić wielkość czcionki. Myślę, że takie średnie to są akuratne. To jest ważne, żeby to można sobie fajnie ustalić, jeżeli nasze dziecko na przykład ma problem z, z, z koordynacją rączki i musi mieć większe przerwy między symbolami, żeby nie naciskało przypadkowo jakiś, jakichś symboli, których wcale nie chce nacisnąć. Także tutaj warto zapamiętać te funkcje, bo one mogą się nam przydać. Ok. I robimy OK.
A żeby zobaczyć, jak ta komórka działa, zrobimy zakończ edycję. I w tym momencie, pamiętacie, tam było, że można ukryć komórki yy, albo je uwidocznić. My mieliśmy kliknięte ukry, ukryte komórki, w związku z czym te komórki, które są puste, po prostu zniknęły z naszego pola i pojawiają się tylko, są wyszczególnione tylko komórki, które mają w sobie jakiś tekst. Klikamy na taką komórkę i komórka nam mówi.
Dzień dobry.
To znaczy, że coś zrobiliśmy. Jeśli chcemy więcej takich komórek, to oczywiście robimy trzy kropeczki i robimy edytuj planszę i możemy sobie następną komórkę wziąć. Napisz i odczytaj, jak się masz i na przykład komórkę czuję się dobrze. Albo lubię, zróbmy lubię, żeby to był łatwy symbol. Ok. Jeśli chcemy zmienić styl i jeżeli chcemy, żeby nasza komórkę, te, które tworzymy, wyglądały tak jak ta, to wróćmy tutaj do tej komórki, zróbmy edytuj komórkę i mamy styl, prawda? Myśmy się natrudzili, żeby zrobić, żeby ona była taka świetna i wtedy robimy uaktualnij styl i wszystkie komórki słownictwa będą wyglądały w ten sposób. Robimy OK i zobaczcie. Hmm? Trochę mniej roboty. Um, jeśli stwierdzimy, że mamy za dużo tutaj tych komórek, to możemy je zawsze sobie skasować. W tym celu klikamy na pojedynczą siatkę i tutaj nam się ustala tło planszy, polecenia planszy, wstaw wiersz powyżej, wstaw wiersz poniżej, wstaw kolumnę po lewej, po prawej, usuń wiersze, usuń kolumny, zmień wysokość wiersza, zmień szerokość kolumny. Jeżeli chcemy usunąć jakąś kolumnę, to musimy nacisnąć na, na komóreczkę i zrobić usuń wiersze, albo Usuń kolumny. Hmm? Możemy zmienić tło planszy. W tle planszy możemy albo wybrać kolor, albo możemy wybrać, nie wiem, czy tu widać, o, dobrze, że nie. Albo wybrać jakiś obraz i obraz standardowo mamy albo ze zdjęć, albo z wyszukiwarki, albo kamery robiącej na bieżąco. Weźmy sobie jakiś taki kolor poranny. Polecenia planszy to może jeszcze nie teraz. Możemy oczywiście wstawić wiersz powyżej tej komórki. No, wstawić kolumnę, to co, to co chcemy. Możemy sobie tutaj robić. Mamy też pędzelek. Pędzelek, tu mamy, czy te komórki są domyślne, czy są komórkami słownictwa, czy ta komórka, którą zaznaczyliśmy, tak, to jest komórka słownictwa, czy komórka domyślna. O. Jeżeli nie mamy zaznaczonej żadnej komórki, no to wtedy mamy to, co było dostępne już wcześniej, tak? Ustawienia pakietu plansz, motywy, układy komórki, czyli etykieta ma być na górze, na dole, czy komórki mają być widoczne, czy nie, kiedy jest koniec edycji i jaki ma być odstęp między komórkami. Tutaj widać, że nam się na przykład zlewają te tła komórki, które zrobiliśmy, w związku z czym możemy zrobić e, większą, e, większy odstęp. Tu naprawdę możemy się tym, e, tym bawić. No i też mamy podwójną siatkę. E, tutaj będą widoczne wszystkie plansze, które utworzymy dla danego pakietu plansz. Zrobimy zakończ edycję. Tak.
Jak się masz? Lubię. Dzień dobry.
Mhm. I teraz Wam pokażę na przykład gdzie tego, co myśmy stworzyli, czyli wracam do eksploratora plansz. Jak na przykład wygląda plansza, standardowa plansza na dzień dobry u Krystynki. Na winietce ma swoje zdjęcie, żeby ją zachęciło do tego, żeby kliknęła, bo dzieci lubią swoje zdjęcia, więc na początek sobie tutaj klika. Jak w pierwszym filmie wspominałam, ona miała trzy komórki na początku. Teraz, jak widać, tych komórek jest znacznie więcej. One ewoluują. Kiedyś chcę i nie chcę były takie duże. Tu było chcę, tu było nie chcę. Teraz nie chcę przeszło tutaj dalej, ponieważ Krysia już potrafi powiedzieć nie i chcę. Tak? I to są komórki, które przechodzą gdzieś tam dalej. Ale co Wam chciałam pokazać? Chciałam Wam pokazać, że jeżeli ja tu sobie kliknę edycję, edytuj planszę, i kliknę te dwie siateczki, to pojawiają nam się wszystkie plansze, które są w tej, w tym pakiecie planszy. Jak widzicie, tego jest już całkiem sporo, a nawet i więcej. Nie wszystkie są wykorzystane. Niektóre plansze są ściągnięte i do wykorzystania później. I jeśli chcę przejść do jakiejś planszy, niekoniecznie będąc tutaj, mogę sobie po prostu tutaj kliknąć i ona mi się pojawia. Nie muszę jej szukać, mogę od razu ją sobie edytować. Tutaj bardzo ważnie nam się, ważne nam się pojawia, każda plansza powinna być ładnie podpisana. To jest bardzo ważne, dlatego że my potem, jak będziemy sobie kopiowali albo szukali jakiejś planszy, do której można przejść, warto nadać tym planszom e, nazwy. I na przykład, no tu akurat mamy o tańcu, ale ja mogę sobie zmienić. Wtedy pojawia mi się coś takiego. I zaznaczam sobie planszę, na przykład byłam. I poświetla nam się kopiuj, zmień nazwę, ustaw jako główną, czyli ten home, albo usuń. Możemy sobie wtedy zmienić nazwę na, nie wiem, napiszę z błędem. Bylam i wtedy ona się tutaj zmienia na bylam i jest ok, nie? Ok. Tu Wam chciałam pokazać po prostu, że można, jak to wygląda, kiedy ma się więcej plansz, jak wykorzystać te dwie, te dwie rzeczy. Dobra, zakończ edycję. Ok. Wracamy do eksploratora i wracamy do naszej planszy gridowej.
Dzień dobry. Jak się masz? Lubię. Lubię.
Pamiętacie, w ustawieniach zaznaczaliśmy, jak ma się zmienić kolor, kiedy naciskamy, kiedy komórka jest aktywowana.
Lubię.
Ona się zmienia na pomarańczową.
Jak się masz? Lubię.
Można sobie wybrać jakiś inny kolor, gdyby ktoś miał taką potrzebę.
Dzień dobry.